Witam wszystkich, z tej strony ponownie Szakal. Ponownie wracamy do Amnezji. Dzisiaj nietypowo, bo nie będę kontynuował historii, którą, wiecie, zaczęliśmy, trzeba zakończyć. Widzicie, tutaj nawet nie mam e, jak załadować tej gierki, bo jestem po takim jakby mini formacie. Zainstalowałem Windowsa siedem. E, dzięki temu nie muszę nagrywać z karty muzycznej, dźwięk jest o wiele lepszej jakości na pewno. Szumy można o wiele lepiej zniwelować, takie pierdoły. Naprawdę Windows siedem to jest coś pięknego, tylko tyle powiem. Czułość myszki. O, niech będzie. No jeden już. Co tutaj zmieniać? Przecież to mogę wyciszyć. To mi tam tu wisi. Celownik, grafika. Możliwe, że mój dźwięk się zmieni. Nie będzie jeden piętnaście, tak wam podjaśnię jak coś. Sprawdzam te ustawienia, bo jestem... Właśnie gra jest na nowo zainstalowana. Widzicie, profil jest byle jaki. Save'y przekopiowane, więc spoko. No i dzisiaj zaczynamy inną historię, którą dostałem od użytkownika Argnes. Chyba dobrze to wymówiłem, stary. <laughs> Sporo dostałem naprawdę mapek od tego ziomka i jedną na razie zainstalowałem, nie sprawdzałem. Są to mapki bodajże robione przez fanów, więc może być ciekawie. Dobra, sprawdzamy to. Jest godzina druga trzydzieści. Może taką jedną mapkę przejdę, może nie. Idę spać, bo jestem dzisiaj wykończony. Naprawdę wszystko zajebiście nagrywa tutaj. Ciekawe, czy będzie po polsku.
Daniel.
O, jest.
What? Still having nightmares, I see.
Yes. I can't shake them. They come every night.
We'll put a stop to them. You'll see.
Już mi ciary przychodzą. Starczy, że... Czekajcie, latarnia. O kurde, nie mamy. No, mapki są robione bodajże przez właśnie fanów, więc może być ciekawie. Są, podo yy, są podobnież o wiele mocniejsze jak zwykła gierka. Czekajcie, naprawdę mam zwaloną spację. Czekajcie. No, <laughs> wykorzystałem ostatnie krzesiwo. Nic nie ma. Tak jakbyśmy grę zaczyna zaczynali na nowo z inną historią, więc... Yy, są mapy typu survival, jakieś różnorakie. To jest jakaś, nie wiem, chyba zwykła mapka.
Nie wiem, może będzie spokojnie, zobaczymy. Nawet nie wiem, o co na razie biega tutaj. No, dużo się z tego raczej nie doczytam. Tak, to wiem, wiem. Gdzie jest moja kochana latarnia? Krzesiwa to ja akurat mam w dupie, ale mogą być, przydadzą się. Prawda, mało co widzę tutaj. Dobra, idziemy. Nie mogę tych drzwi otworzyć. Po prostu tą spację muszę naprawdę kupić nową klawiaturę. Grałem ostatnio w tą gierkę przed wjazdem do Grecji. Czy nie zamieściłem wszystkich odcinków i dźwięk był naprawdę słabej jakości. Nie wiem, wtedy się coś posrało z tą kartą muzyczną. Wiedziałem, że to już jest ostatni raz. Oj, jakoś tak dziwnie jest. Nie mogę stąd wyjść. Gościu to zrobił, musieli tam widać kombinować w skrypcie tej gierki może. Trzeba mieć naprawdę banie, żeby zrobić taką mapkę. Czemu nie mogę stąd wyjść? Dobra. Tu jest... O, tu jest krew. Czekaj, czekaj. Może coś tutaj muszę wziąć, żeby tam dalej otworzyć. Kto chowa stołek w szafie, no. Nie, coś... No tu jest krew. To jest bez sensu. Kurde, no nie mam pojęcia. No, gościu wymyślił mapę, on wie jak ją przejść, a niestety widzę nie wiem, nawet jak otworzyć drzwi. Może to jest jakaś dziura? Co za imbecyl tą mapę robił?
Nie mam latarni, nie wiem, o co tutaj biega. O, o! O, myślałem, że moja latarnia, no. Pióro jakieś... Czekajcie. Nie wiem, po jakiego grzyba w ogóle ktoś taką notatkę zrobił. Tak jakby z drugiej strony było zablokowane. Ale tu są jakieś wytarte ślady. Może to trzeba rzucić? Czekajcie, zaraz to ogarnę. No. Zaraz dostanę pierdolca. Nawet nie ma żadnego łomu, nic. Ktoś sobie chyba jaja ze mnie zrobił. Bo nie da się z tego dziadostwa wyjść. Okna są pozamykane, albo nawet pozabijane. Szyby się nie wybije. Ta krew mnie dręczy. Tutaj jest ta krew, czyli za krwią się zawsze szło w gierce. Naprawdę nie ma wyjścia. I coś trzeba odsunąć, jakąś szafę. A coś tam jest? Nie. Tak, chyba się musimy do Narni wpieprzyć. Czekajcie, może trzeba się ukryć. Coś się stało? Jezus! Same się drzwi otworzyły, no. Nie no, kurde no. Trzeci raz to robię. Ja muszę się skupić. To pisało jak mi zamaszystym ruchu. Mhm. Nie wiem, może... Może kurde skończę to. Przechodzenie tej mapy, bo naprawdę słabo mi to idzie. Nie mogę wyjść z pierwszego pomieszczenia i dostaję... Już mnie to zaczyna wkurwiać, no.
Nie wiem, czy jakiś się skrypt ma uruchomi do cholery? Nic tutaj nie ma. Tylko ta jebana notatka, która nic mi nie mówi, napisana w jakimś mongolskim języku. Co to jest? Nawet wziąć nie można. A, to jest ten. Ciepłe powietrze daje. Chyba ktoś sobie jaja zrobił ze mnie tą mapką. Hmm. Tu jest dziwnie wytarte jakby od czegoś. Wiecie, może coś jest w podłodze? Jezu. Jezu, Jezu, Jezu. Czekajcie. Wejdę, wbiję sobie na to. O, nawet na to nie skoczy. Mm. W ogóle co ja tej... Co ja zamierzam zrobić, no? Mapa, z której nie da się wyjść. Takie mini więzienie. Wszędzie porozpalałem co się dało. Nie wiem, po kiego mi tyle tych krzesiw było. Szafa, w której był stołek. Pytanie, czy bez powodu ten stołek był? Nie, no ja pierdziulę. Jestem zażenowany. Tu jest... A może te drzwi się nie otworzą, póki ja nie wezmę tej latarni. Się tego nie da wziąć. Ten ogień. Po kiego to grzyba jest ten ogień tutaj?
Nie wiem, naprawdę nie wiem co... O! Gówno mi to dało. No ale to jest bez sensu. Wiecie co? Jeszcze raz zacznę tą mapkę i yy, zobaczę, co pisało na górze, bo nie wszystko przeczytałem. Być. Niestety nie mogę zatrzymać nagrywania, bo ciągle się dźwięk nagrywa w innym programie. Strach w ciemnościach. Na razie żadnego strachu nie uświadczyłem. Tylko komuś się widzę nudzi i lubi wkurwiać innych. Twórca mapy, no co za pojeb.
Daniel.
What?
Still having nightmares, I see.
Yes. I can't shake them. They come every night.
We'll put a stop to them. You'll see.
Dobra, poradzimy sobie z nimi. Najpierw sobie musimy poradzić z tymi jebanymi drzwiami. Mm. No nie pierdol, że to jest jakaś latarnia. Dobra, jeszcze raz odsuwamy. Tak, wiem, wiem jak się bierze przedmioty. Krzesiwo, krzesiwo. Wiem o tym, wiem. Nie mogę nie wziąć. Skrzynia, w której nic nie ma. Dobra. Kurde. Tak, szyby z pleksji.
Nie mogę nic zrobić. Jezu. Najchętniej twórcę tej mapy to bym teraz po prostu za, ja za jaja powiesił. Nie?